Witajcie w kolejnym odcinku z gry Dishonored. Ja nazywam się Tenurial i jak widzicie, stoimy sobie przed Samuelem i porozmawiamy z nim, by popłynąć w stronę osób tych, które uważają się za naszych przyjaciół.
Get in. You've got a hot meal and a warm bed waiting for you.
Dobrze, popłyńmy zatem. Dobrze, i to był koniec pierwszej misji. Zdobyliśmy 580 monet aż z 1000. Czyli aż tak bardzo mogliśmy się wzbogacić. Ukryci sprzymierzeńcy. Twoi nowi sprzymierzeńcy kryjący się w starym barze nad rzeką chcą się podzielić z tobą swoimi planami. Spotkaj się z wewnętrznym kręgiem lojalistów, aby dowiedzieć się, co planują. Nie no, ale to wygląda prześlicznie. Ja wiem, że to jest, nie wiem, to jest chyba na silniku Unreal Engine, tak mi się wydaje.
This is the Houndpits pub, closed for business. Half the district marked off as dead from the plague. We're right under the Lord Regent's nose, and he don't know a thing. Of course, if anyone finds out what we're up to, the Watch will break in with swords drawn. And now that you've escaped, the Lord Regent's going to be tearing the city apart. Take you up to meet Admiral Havelock and the rest of the Loyalists. The Admiral's a man to be reckoned with. If anyone can help you find that missing girl, Lady Emily, and clear your name, he can.
Dobra, czyli widać, że ci lojaliści są bardzo dobrze tutaj ustawieni. Okej, ja sobie pozwolę podgłośnić trochę słuchaweczki. Tak, zawsze je ściszam, tym razem je podgłośnię, ponieważ troszkę je ściszałem tutaj pomiędzy materiałami. No i co? Wejdziemy do baru, czy poczekamy na naszego koleżkę? A co tutaj mamy? The outsider walks among us. Dobra, no to co? No ja otwieram drzwi. Zobaczmy, któż taki nas tutaj spotka.
We can continue this later, Lord Pendleton. The man of the hour is here. Corvo, I'm Admiral Havelock, a true servant of the Empire, like you. Until the Lord Regent purged those of us who wouldn't recognize his claim on the throne.
And I'm Lord Trevor Pendleton. I represent the nobility in our little group. But we all act as equals here at the Hound Pits pub.
This is a momentous occasion, Corvo. I'm going to come out with it. We've been building a coalition of loyalists aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring the throne.
At risk of execution, we're committed to finding young Lady Emily and seeing her crowned as Empress.
We've got big plans, but we can't do any of it without you. We need your skills, your ability in a fight, and in helping us, we're going to help you destroy the men who murdered the Empress.
Sorry, you must be exhausted. We can discuss this further after you've recovered. But before you retire, you should introduce yourself to Piero. He's challenging at times, but his industrious mind buys him that right.
Yes, Piero's a garden technician.
Dobra, czyli naszym celem będzie porozmawiać z Piero, którym jest tutaj jakimś technikiem.
He's going to be crafting the gear you need. Go talk to him and then get some sleep.
I będzie konstruować dla nas sprzęt.
We can talk more when you...
Okej, może to jakieś pieniążki leżą w ogóle czy coś. Mogą się przydać, zwłaszcza że skoro idziemy do technika, to może będziemy mogli coś u niego zakupić. O, właśnie, o wilku mowa.
I'll be crafting your weapons and gear. All custom work. For you, I will create the tools of a master assassin. No! This cannot happen now the tank of whale oil's run out. Will you get a new tank from upstairs, please, while I hold this in place? Be careful. The oil's unstable. When it explodes, there is terrible
Okej, czyli tak, musimy pójść do góry i napełnić mu zbiornik z tranem. W ogóle, czy to jest ten tran, który mamy aktualnie, taki wiecie, w użyciu? Czy to nie taki tran, o którym ja myślę? Zerknijmy. O! Esencja, stacja... Wow, dużo do czytania, no ale okej. Sokołów nie ma już przewagi, jeśli chodzi o zapas tranu. Zacny admirał zapłacił za instalację mojego własnego systemu, który umożliwi mi pracę w tym miejscu. Po aktywacji dozownik wyda pusty pojemnik. Gotowy do napełnienia. Gdy pusty pojemnik znajdzie się w pobliżu pompy napełniającej zbiorniki tranu, magnetyczny przyciągacz powinien go pochwycić i zablokować w prawidłowej pozycji. Pociągnięcie za dźwignię zapoczątkuje proces napełniania. Po zakończonym napełnieniu zbiornik może zostać wyjęty i użyty. Podczas obsługi pełnych zbiorników należy zachować najwyższą ostrożność, są one dosyć niestabilne. System jest pewny i dobrze skonstruowany. Wygląda na to, że kompania olejowa Gravesa przynajmniej raz zrobiła coś jak należy. Okej. Przetwarzanie tranu. Urywek pisma założonego bla bla bla. Na morzu zabezpieczają bestię hakami i linami rzucanymi z głównego statku oraz z kilku mniejszych łodzi. Pływaki uniemożliwiają wielorybowi zanurzenie się w głębinie. Gdy zostanie złapany, przez jego ogon przebija się większy hak używany do wciągnięcia zwierzęcia stworzenia po rampie. Zwierzęta jęczą i huczą przez jakiś czas, gdy ludzie wydobywają je na pokład, a następnie unoszą na rusztowaniu powyżej. Statek ustala kurs i powraca do portu w Dunwall, gdzie załogi pracują nad wielkim stworem, odcinając najtłustsze części, gdy jest on wciąż jeszcze żywy. Dobra. Coś jeszcze tu mamy? Okej. O, jeny, dzisiaj dużo czytania. To nadzwyczajne. Każdy okaz, jaki miałem przyjemność badać podczas podróży.
Wykazywał jakąś niewielką cechę fizjologiczną, która odróżniała go od innych. Podczas drugiego etapu podróży na wschód od Tywii załoga wciągnęła na pokład samicę mającą jakieś 13 metrów długości. Szacuje się, że ważyła 35 ton i statek osiadł nisko, przez co przez całą noc bujając się z burty na burtę, gdy ona się szarpała. W świetle świeci... Świeci? Co? Fuck. W świetle świec rozebrałem ją, wykonując szkice i notatki. Mimo jej porykiwania wciąłem się w masę macek wokół jej pyska. Wewnątrz znalazłem rzędy za urzędami... Co? Kurde! Jeny, źle widzę dzisiaj. Za rzędami zębów oraz fiszbiny biegające wzdłuż górnej szczęki. Przypuszczam, że ta przypominająca miotłę struktura służyła jej do odfiltrowywania z wody pożywienia zbyt małego, by ją przerzuć. Jakie macki w ogóle? O czym wy tu gadacie? O jeny, z polecenia Lorda Regenta w obliczu rosnącego kryzysu zarazy pozycję rachmistrza ofiar piastować będą mogli tylko oficerowie. Zwykle niższego lub średniego stopnia w większości spraw codziennych oraz tyczących się godziny policyjne oficerowie ci będą odpowiadali <clears throat> przed czynnym oficerem dyżurnym. Każdy rachmistrz ofiar będzie miał jednakże władzę w sytuacjach związanych z zarazą i zajmowaniem się zmarłymi, włącznie z osobnikami wykazującymi symptomy późnego stadium choroby, zwanymi pospolicie płaczkami. Zaczynając od miesiąca deszczu, zainteresowani oficerowie mogą aplikować na okres próbny, a w przypadku przyjęcia na dwutygodniowe szkolenie wypłata będzie wydawana w postaci monet i racji eliksirów w ilości 1,5 normalnego wynagrodzenia. Świetnie! O, otworzymy kufer. Nic tu nie ma, okej. Dobra, idźmy mu zanieść ten tran, bo on tam czeka, a ja tutaj się w ogóle wziąłem za czytanie...
Plug it in.
Nie tu. Okej, weźmiemy jeszcze zioła, <clears throat> weźmiemy puszkę.
Just hit the reset magnetism will
O. <laughs> Dobra, nie. Tu sobie spauzujcie. I tu sobie spauzujcie. No dobra, ten tekst też sobie tutaj pozwolę, żebyście spauzowali. Dobra. A dzisiaj już jest za dużo tego czytania już. Jeżeli mam to wytrzymać, to muszę. O, mapa gwiezdna. A, mapę sobie weźmiemy. Bogactwo. Imadło, użyj imadła. Ui, kręcimy imadłami. Dobra. <laughs> Nie, dobra, koleżko, bierz tu ten tran.
Perfect. Thank you, Corvo. Here, see? The assassin's mask.
Robisz maskę zabójcy, tak?
You're a wanted man, so everyone you see this will mean terror to them.
Czyżby to była maska, która jest najbardziej rozpoznawalna tutaj z grą Dishonored?
If you just hold still, the thickness be precise.
Tak, to jest maska, która pojawiała się chyba na każdym trailerze, na okładce była bodajże.
Can you see normally? Center lens out of alignment.
Nie jestem pewien, czy nawet edycja kolekcjonerska nie miała jej na pudełku.
Better now? I could create more for you. Upgrades for your gear, weapons, munitions. But our situation here is desperate. Scavenge the city for valuables and I will resell them on the black market. That should give us the money to craft.
Dobra, czyli rozumiem, że jeżeli ja ci będę dawał pieniądze, to ty będziesz mi ulepszał sprzęt, tak?
Show me what I can make for you.
No dobra, zobaczmy w ogóle, co ty tutaj masz. Wydaje mi się, że troszkę tego tutaj mamy. Bełt usypiający, klucz elektryczny. Okej, zobaczmy, co mogę ulepszyć. Dobra, trochę monet posiadamy. Ulepszenie pistoletu, skrzyżowanie ostrzy, miecz staje się skuteczniejszy podczas skrzyżowania ostrzy lub odpychania, ok. Tutaj są jakieś tam pierdoły, które mnie nie interesują. Albo ulepszymy kuszę, albo ulepszymy ostrze. Sądzę, że jednak ostrze chyba będzie lepszym rozwiązaniem. Dobra. No i cała nasza gotówka właśnie została roztrwoniona.
You must I advise that you get some sleep. Your life will get even more difficult soon. You should rest while you can.
No dobra, no to pójdziemy sobie odpocząć. W sumie to wszystko, co już tutaj miałeś, to sobie zerknąłem.
Sleep well.
A troszkę się naczytałem. Gdzieś indziej. A cóż to ma znaczyć? No, o, fuck, dobra. O, nie wiem, co tu się dzieje, ale zapewne jesteśmy tutaj po tej przerwie, po tym wypoczynku, co tutaj koleżka chciał. Dobra. No więc skoro jesteśmy, rozumiem, że w jakimś pokoiku, tak? No to dobra, pójdziemy sobie porozmawiać tutaj z naszymi przyjaciółmi. The fuck? Gdzie ja jestem? Czyli tak mam rozumieć to gdzieś indziej. Dobra.
Hello, Corvo.
Wow.
Your life has taken a turn, has it not?
Znikasz jak tamci, co porwali tą małą, tą jakiej było?
The Empress is dead. The precious daughter Emily is lost somewhere in the city, and you will play a pivotal role in the days to come.
Eli? Chyba tak. No i w sumie znikasz w ogóle jak tamci, co nas zaatakowali na początku gry.
For this I have chosen you and drawn you into the void.
I am the outsider, and this is my mark. There are forces in the world and beyond the world, great forces that many call magic.
Okej, spoko, czyli mamy teraz tatuaż na ręku.
For now, these forces will serve your will. Use this newfound power, my gift to you. Come find me.
Okej, dzięki tutaj za drobne wzmocnienie. Okej. Naciśnij LT, aby niepostrzeżenie przemieścić się do przodu. Okej, spoko. Wow, czyli to tak działa. Okej, otworzymy skrzynię. Otwórz skrzynię, weź środek. O nie. Leżący list. Nie ocalisz jej, nie ocalisz jej, nie ocalisz jej, nie. Ej, ej no. Chamy jednej, a ją ocalę. Dobra. Ej, serio? Jak to się stało, że on spadł? Przecież byłem na krawędzi. Okej. Jeszcze raz. No. Jak chcę zobaczyć, co ty masz w ogóle w liście? Corvo, jestem bardzo smutna. Mówią, że nie żyjesz jak mama, ale zamierzam włożyć tę notkę do butelki i wrzucić ją do rzeki, ponieważ im nie wierzę. Życie tutaj jest bardzo dziwne. Nie podoba mi się, więc proszę, przyjdź po mnie, jeśli możesz. Okej. To wy? Nie. Nie, ty jesteś chyba ten dobry. A on jest ten zły? Czy to jest ta sama osoba? Nie wiem, nie wiem. <clears throat> Nie wiem, już się gubię tutaj. W ogóle to miejsce... No naprawdę! Gro, bądźmy poważni. Okej. Mam nadzieję, że więcej mi tutaj nie spadniesz. Dobra. <clears throat> Jejku. No w porządku. Nie, no to jest jakaś masakra. Ja się muszę przyzwyczaić do tego. Aczkolwiek dwa razy spadł i to nawet nie wiem dlaczego, bo w sumie wylądowałem tutaj w miejscu bezpiecznym dla mnie. I to powinno się zakończyć dobrze. <clears throat> W ogóle co to są za droidy, co? Okej. No spoko. Gdzie tu jest coś, co by mnie interesowało? Okej, lewitujący kamień. To mnie na pewno interesuje. Możemy zejść po schodach? No spoko, no to sobie zejdziemy. Chyba jedyne normalne przejście tutaj.
Okej. Skoczymy tutaj. Teraz doskoczymy tu.
In the days that follow, your trials will be great, Corvo. Seek the ancient runes bearing my mark in the lonely places of your world, and at shrines.
Dobra, czyli mam szukać twoich znaków, twoich run, tak?
These runes will grant you powers beyond those of other men. To help you find these runes, I give you this, the heart of a living thing, molded by my hands.
Ojejku, powierzasz mi swoje serduszko, tak? Serce żywej istoty ukształtowane w moich rękach.
With this heart, you will hear many secrets, and it will guide you toward my runes, no matter how they may be hidden. Listen to the heart now, and find another rune.
Okej, czyli mamy <clears throat> użyć serca, by dostać się tutaj i zdobyć tą runę, która jest gdzieś tutaj na wprost. Okej. Bierzemy sobie to. No i pach. Okej. Wow. Dobra. Teraz co? Serduszko. Zejdziemy sobie tutaj. Teraz tak. Bierzemy sobie skok tu. W pobliżu znajduje się kościany amulet. W porządku. Okej, no dalej. Wow! Okej, wyciągniemy serduszko. Wow, bije jak szalone. No i w porządku, mamy runę. I co ona mi pozwoli w ogóle? Co się z nią stanie? Albo co ja mam z nią zrobić? O, to jest dobre pytanie. Gdy zbierzesz kilka run, otwórz dziennik i przejdź bla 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 w sekcję mocy. W porządku. Pozyskaj mroczny wzrok. Pozwala ci widzieć w ciemności, wykrywać żywe istoty. Okej, spoko. Świetnie.
How you use what I have given you falls upon you, as it has to the others before you. And now I return you to your world, but know that I will be watching with great interest.
Okej, spoko, czyli w ogóle ktoś mnie zgarnął tak znikąd.
A reminder to all citizens, inspect your neighbors' faces.
Aha, ale tatuaż mamy, czyli jednak to nie do końca to był sen. O, pieniążek, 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 weźmiemy pieniążek.
Stages of the plague involve coughing and fever.
Jednak fajnie, że zbieraliśmy te monety od początku, ponieważ one widzę, że tutaj troszkę nam dają. Co się stanie, jak wyjmę serduszko? Ono coś mi powie? Aha, tam jest runa, okej. Czyli rozumiem, że mogę sobie pójść tędy i twórcy nie będą źli. Dobra. Spróbujemy może...
Below.
Wykorzystać tutaj skoki.
Town closed down, and money changes hands.
Aha, no jeszcze mnie uszkodziło. Okej, przybiegniemy sobie tutaj. Okej, widzę, że tutaj. Że tutaj damy radę, bo jakoś tak nie chcę aż tak mocno używać swoich umiejętności tutaj, żeby nie wytracać się tak, nie wiem, z punktów many, czy co to są w ogóle za punkty. Coś tu pływa? Aha, coś tu pływa. Wolę nie ryzykować i chwycę sobie tą runę tutaj. Dobra, dodano nową runę. Mogę coś tutaj zmienić? Okej, tu mogę sobie zwiększyć żywotność, to sobie dodamy. Teraz tak, czy będę odważny? Nie, nie będę odważny, będę sobie... A tutaj jeszcze tlon... Ej. Serio? No. Coś mi tutaj jeszcze sklinowało. Dobra, tu sobie dopłyniemy do tego. Okej. Dobra. Anuluj i sobie tam podpłyniemy po prostu. Coś tu pływa? Nie, nic tutaj już nie pływa. O, jakie ważki w ogóle. Fuck, ryba. Ej, ona mnie zaatakowała. Ua, dawaj, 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 wychodź z wody. Serio, ryby mnie zaatakowały. A to hamowy jedne. To nawet mocno. Dobra, pobiegniemy sobie tam do naszego miejsca. Do admirała Havelocka. Okej.
Well, let's get down to it. First off, I know that assassination is dark business, but sometimes good men have to do bad things to make the world right. Our purpose is clear. We want to restore Her Majesty's line by finding and putting Emily Kaldwin on the throne. To those ends, act in shadow.
Dobra, czyli wasz cel jest prosty. Emily na tron.
Take them out.
No w porządku, spróbujemy coś zadziałać.
Tonight, High Overseer Campbell dies by your hand. It won't be easy. He's protected by his overseers, an army of religious zealots. But if anyone can do it, you can. Your exploits are legendary. Campbell carries a private journal. Once you've eliminated him, get the journal, because we think it contains Emily's location. Recovering her is obviously critical, assuming she's alive. That's the gist of it. Remember our cause and strike true.
Dobra, czyli nie możemy pozwolić na śmierć Emily i musimy wyeliminować osoby, które stoją nam na przeszkodzie.
Recover. Another thing.
Okej.
Campbell is holding a former overseer by the name of Martin. He's one of us, and if you manage to
Dobra, no to co? Idziemy do Samuela. A kim ty jesteś?
Corvo. Hello. I'm Callista. I work here for Admiral Havelock.
I'm sorry to intrude on your business, but this is important. I suspect you're going to kill the High Overseer, that wretched man. There's really no reason for you to listen to me, but my uncle, Jeff Curnow, still serves as captain in the City Watch. But he's a good man and my only family. The chatter in servant circles is that Campbell just took delivery of an exotic poison, and I think I know why. My uncle's not corruptible like the rest of them. Campbell is going to poison my uncle. Do you think you could protect him? You used to do that, right? Before you had your current profession. Before you became an assassin.
No, nim kim się stałem? Aha, stałem się zabójcą. No w porządku. Czyli wychodzi na to, że mamy oszczędzić kapitana Kernowa, okej.
Just wondering, sir, if you thought about perhaps relocating.
No dobra, dalej Samuel.
Ready to go?
Bierzemy się do roboty. Tak, jestem gotowy tutaj na kolejną misję.
Just give the signal.
Ruszajmy więc. Załóżmy naszą kultową maseczkę. Dzielnica destylarni. Campbell przewodzi wojowniczą frakcją religijną i w mieście i jest bliskim sprzymierzeńcem Lorda Regenta. Campbell jest całkowicie skorumpowany i utrzymuje w tajemnicy miejsce pobytu Emily. Przeniknij do biura nadrewidenta, skradnij dziennik Campbella i wyeliminuj go. Tu też przetrzymywany jest sojusznik lojalistów Martin. Uwolnij go i pomóż mu w ucieczce. Dobra, <clears throat> czyli zaliczymy dwie misje za jednym zamachem. Oho, jeszcze musiało się rozpadać.
It'll be a rough trip. Used to be you'd go straight up Clavering Boulevard, but now it's not so easy. Half the city's dead in the fighting, the other half's fighting over what's left.
Czyli połowa miasta jest martwa, a druga połowa jest w walce.
City Watch still holds the streets, but they set up what they call light checkpoints.
Aha, <clears throat> tam widać, że w ogóle ciała wrzucają do rzeki.
Man walks through one of those and he ends up burned to a crisp.
To nie jest za bardzo mądre, ponieważ mogą doprowadzić do skażenia wody.
Everything not controlled by the City Watch is gagged.
A wątpię, by zaraza, która morduje ludzi, po dostaniu się do wody była dobrym rozwiązaniem.
And there are the real odd birds living on the fringes like that Grand Rags. They say she's nuts.
No i teraz tak. No tak, no wsiałem mu się trochę w rozmowę.
Know which is worse. Just take your pick.
Okej, zjemy sobie pieczonego szczura. Miń pierwszą ścianę światła. W porządku. Opcjonalnie skorzystaj z alejek bocznych Bottle City, by ominąć światło ściana. Porozmawiaj z babunią Łach w jej mieszkaniu. Okej, ja chcę zobaczyć w ogóle, jak działa mroczny wzrok. Wow.
Crawling all over everything.
Jakie czary.
Hey! What is it? I think that last one was moving. What?
Dobra.
Yeah, the little one.
Nie no, fajny, fajny bajer.
I inspected them myself. Keep working.
Dzięki temu widzę, że będę miał ułatwione zadanie, że będę mógł sobie, wiecie, przychodzić tutaj niepostrzeżenie.
W ogóle nie wiem czemu, ale to logo kojarzy mi się z Władcą Pierścieni. Z Sauronem. Okej. Ty chyba jednak nie byłeś wojskowym. Okej. Nie no, teraz będę za często tego używał.
Attention, Dunwall citizens. This is a special announcement from our Honorable Lord Regent.
Dobra, widzę, że tutaj ktoś sobie chodzi. Aha, oczywiście szczury. Okej, dobra, czyli widzę, że tutaj niektórzy ludzie nie zwracają na mnie żadnej uwagi. To dobrze. Tu mamy jednego strażnika, tak? Okej. Dobra, weźmiemy go, znokautujemy po cichu. No niestety, stety albo niestety, będę tutaj próbował skupić się czasami na jakimś takim, wiecie, skradaniu, żeby nie było, że wszystkich anihilujemy. Dobra, mamy monety. Zerknijmy, co znajdziemy sobie tutaj. Zbiorniczki tutaj, świetnie. No i co mamy tutaj? Tu mamy ostrze sprężynowe. Możesz przyczepić pułapkę z ostrzem sprężynowym do dowolnej powierzchni, celując w nią i naciskając LT, gdy wróg się zbliży, pułapka uruchomi się i wyrzuci chmurę. Ok. Dobra, co tu jeszcze jest? Klucz elektryczny. Wyłącza urządzenie ochronne. I tu mamy notatkę sierżanta. Wszystkie elementy ściany światła zostały dostarczone na wasz posterunek i spodziewam się, że urządzenie będzie działało przed północą. Otrzymaliście także kilka zapasowych zbiorników z tranem na wypadek nagłej potrzeby. I wreszcie doszło do mojej wiadomości, że różni strażnicy nadal zajmują się szczeniackim praktykowaniem znanym jako palenie szczurów. Słuchajcie, w tym miejscu zakończymy sobie odcinek, ponieważ jak słyszycie, mój piesek się chyba obudził i się rozszalał, ponieważ szczeka. Tak więc słuchajcie, zakończymy sobie w tym miejscu odcinek. Do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się, na razie.